Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś kolejne zadania z nierówności kwadratowej, tym razem delta równa zero, taki przypadek. Mamy takie zadanie trzy x kwadrat minus sześć x większe od minus trzy. No to oczywiście doprowadzamy do takiej postaci, żeby tutaj za znakiem było zero, czyli będzie trzy x kwadrat minus sześć x dodać trzy, bo zmieniamy znak, większe od zera. I teraz tak, wzór na deltę, pamiętamy, b kwadrat minus cztery razy a razy c. Co to jest a, co to jest b, co to jest c? Przypominam, a to jest wszystko to, co stoi przed x kwadrat zawsze, czyli trzy w tym przypadku. B to wszystko to, co stoi przed x, czyli minus sześć. No i c to jest wyraz wolny, jest to plus trzy, czyli po prostu trzy. Delta to się równa b kwadrat, czyli minus sześć razy minus sześć daje nam trzydzieści sześć na plusie. Minus cztery razy a, czyli razy trzy, razy c, czyli znowu razy trzy. To się równa trzydzieści sześć minus dwanaście razy trzy to się równa, no i trzydzieści sześć minus trzydzieści sześć to się równa zero. No i w, gdy delta była większa od zera, to pisaliśmy sobie dwa wzory na dwa miejsca zerowe x jeden, x dwa, a gdy delta jest równa zero, oznacza, że mamy tylko jedno miejsce zerowe, czyli że nasza parabola będzie stykała się z osią x dokładnie w jednym miejscu. Więc napiszemy sobie, że x zero to się równa i wzór jest taki minus b przez dwa a, bo nie ma tutaj po prostu pierwiastka z delty, bo mamy zero. No i to się równa minus b, czyli minus sześć razy minus tutaj, tak? Zobacz, tu jest minus b, czyli masz minus, jakby takie nieme razy minus sześć przez dwa a, czyli przez dwa razy trzy. To się równa minus razy minus daje plus, czyli będzie sześć przez sześć, to się równa jeden. Czyli naszym miejscem zerowym jest jedynka. No to możemy sobie narysować taką ala ośkę. Wiemy x, y. No i tutaj jest, załóżmy, gdzieś jedynka. No i narysujemy sobie parabolę, która ma wierzchołek dokładnie w tym miejscu tutaj. Na x jeden, na y jest to zero. No to w takim przypadku należy napisać rozwiązanie, do jakich... Yy, pytanie jest, co jest większe od zera? No to widzimy, że większe od zera są liczby wszystkie tutaj do jedynki i potem od jedynki kolejne. Czyli x należy do przedziału od minus nieskończoności do jeden, w sumie z jeden do plus nieskończoności. Taki jest wynik dla większego od trzy. Ramiona paraboli narysowałem skierowane do góry, ponieważ, jak już mówiłem wcześniej, zależy to od tutaj tego, co stoi przed x kwadrat, czy jest dodatnie, czy ujemne. Jeżeli to jest dodatnie, to ramiona są w górę, cieszą się, tak? A jeżeli ujemne, to ramiona są skierowane w dół. Tak samo tutaj nawias jest, przypominam, otwarty, jeżeli jest większe, a jeżeli jest większy na przykład lub równy, to jest ostry. Czyli jakby wyglądało nasze zadanie, gdyby to miało powstać trzy x kwadrat minus sześć x plus trzy, ale nie większe, tylko mniejsze lub równe zero. To dla, wyszedłby dokładnie taki sam wynik, x zero równa się jeden. Nasza oś y, x, jeden. Znowu ramiona skierowane byłyby do góry, ale wszystko, co jest mniejsze lub równe. Tu jest wszystko większe, tak? Bo leży jakby nad osią. Ale równe jest tylko w tym jednym punkcie tutaj. Czyli odpowiedzią byłoby, że x należy do przedziału w zasadzie, który składa się tylko z jednego, z jednej liczby, jest to liczba jeden. No i wiadomo, no jakby to było minus trzy x, to by były ramiona skierowane w dół. Dzięki za uwagę i do zobaczenia za dwa dni w kolejnym odcinku. Cześć!